Witam, pozdrawiam grono widzów. Tym razem przedstawiam yy, okręt, który będę kleił po wichrze drugim. Mały Modelarz, wydanie z, z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, czyli dwa lata wcześniej niż Grom i Wicher. I tutaj mamy, no, cena zamazana, nie widać. Numer sześć, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć. I tu mamy Warszawę.
Słucham? Tak?
Zaraz zobaczymy.
Dwie kawy?
Tutaj Polska leży nad Bałtykiem.
Dobrze.
Tutaj mamy o,
Dobra.
Liga Obrony Kraju. Okręt wojenny typu niszczyciel radziecki.
Dobra, dzięki.
Tutaj mamy numer, ale ich nie będę używał, tylko sobie tak wydrukowałem, bo... O, albo czekaj, będę musiał to wkleić, bo mi się wydaje, że on tu na burcie nie miał. Szkice. Pokład, też taki będzie kolorowa, kolor ten pokład.
Ewa chyba jeszcze dorosła. A dla tej małej nic nie mamy.
Tutaj po prostu jest taki y, stary model z siedemdziesiątego szóstego roku, czyli był wydany trzy lata po moich rodzinach, jak miałem trzy latka. O, właśnie, to właśnie dlatego to wydrukowałem, ponieważ okręt nie ma tego numeru tutaj dwieście siedemdziesiąt pięć, a nawet zobaczę, czy nie ma czasami go na arkuszu. Tutaj mamy go na burcie dwieście siedemdziesiąt pięć. Zaraz zobaczymy. Będzie bardzo skomplikowany, bo to jest bardzo potężny okręt. Znaczy potężny, no niszczyciel, ale on będzie ze wszystkich niszczycieli, które mam, największy. Tu mamy arkusz cztery. Też jak widać powycinałem sobie arkusz pięć. Także podobne arkusze. Arkusz sześć. Także prosty model, proste opracowanie. Także tu będę musiał sobie zrobić to, porobić sobie z drutów to, zanim to zanim ten szkielet zacznę robić, bo tu widzicie, yy, są wzory, wzory są na szkielecie. Także zanim będę podklejał go na tekturę, to będę musiał z drucików powycinać te wzory i gdzieś na bok odstawić i popisać sobie na nich karteczkami, numerację zrobić, albo po prostu to sobie wziąć i tą karteczkę wydrukować, skserować chciałem powiedzieć. To jest dokładno, właśnie mają model, że dokładne opisy, wszystko po kolejce jak robić. A ja tego robił nie będę. Okręt ten miałem sklejony w skali jeden czterysta.
Też kupiłem go za nieduże pieniążki chyba, jak się nie mylę. Dałem za niego pięć złotych czy osiem złotych. Jakoś tak. Nie wiem, nie powiem, ale nie pamiętam, ale wiem, że to grosze były. Także to będę musiał sobie wydrukować, czy z ksero zrobić, albo porobić sobie te szabloniki z drucików i schować gdzieś. No i pozaznaczać sobie. Także, także będę miał wielką piątkę. Miałem takie marzenie. Miałem w skali jeden czterysta, wszystko tak na jednej takiej, znaczy dioramy nie robiłem, tylko płynęły razem. Miałem taki konwój na szafie zrobiony, one były wszystkie na szafie poukładane, bo to one były bez dna. Takie jeszcze gdzieś dwa stare zdjęcia powinien gdzieś mam, ale nie wiem, może kiedyś znajdę to. Pokażę, jak to miałem zrobione. Część tych okrętów jako konwój. Arkusz dwa. No właśnie, nie ma tych napisów, dlatego to sobie wydrukowałem. Będę musiał nożykiem to wyciąć. Czarnym z boku przepis napisać i raczej pomalować retusz i zrobić. Bo musi być kompletnie z tym napisem, nie? dwieście siedemdziesiąt pięć. Także fajny okręt, bardzo mi się podoba. Czy tą Warszawę drugą będę kleił? Na pewno chyba nie, bo ten współczesny mnie nie interesuje. A ten tylko dlatego, że właśnie chodzi o te pięć okrętów w powojennej Polsce. I tu właśnie mamy Warszawa był dwieście siedemdziesiąt pięć. Tak się zastanawiam, że mogli przecież go nazwać inaczej, nie? Na, no, na przykład Piorun albo tam, no ale nazwali Warszawa. Nazwać go mogli jakimś innym okrętem, który właśnie już nie było. Piorun, Orkan albo no mniejsza z tym, ale nazwali go Warszawa, także będę miał go sklejonego. Także będą stały. Także tak, dwieście siedemdziesiąt pięć O R P Warszawa. Przed nim jeszcze będę kleił wcześniej dwieście dziewięćdziesiąt cztery O R P Wicher drugi, dwieście siedemdziesiąt trzy O R P Grom drugi. No i przed Gromem będę kleił numer dwieście siedemdziesiąt dwa O R P Burza. Dlatego właśnie kupiłem starą Burzę, żeby mieć wszystko, yy, te kartony z podobnego roczników podobnych, nie? Tu masz siedemdziesiąty szósty, te były wydane w siedemdziesiątym ósmym. O, ten był w osiemdziesiątym czwartym, ale nie znalazłem z lat siedemdziesiątych Burzę. Ale chodzi o ten właśnie starszy karton. No i osiemdziesiąty pierwszy Błyskawica, także będę miał wielką piątkę powojenną dwieście siedemdziesiąt jeden, dwieście siedemdziesiąt pięć, także burza, Błyskawica był prezentowany, ale właśnie tutaj właśnie ma na burcie to, co chciałem mieć. I widzicie, pokłady będą miały wszystkie praktycznie w tym samym kolorze, takie bordowe, takie brązowawe, takie bordowe można mieć. dwieście siedemdziesiąt jeden.
Że ta cała piątka będzie miała podobny kolor pokładów, podobny kolor burt. No i podobne będą do siebie, bo jeżeli chodzi o starość kartonu, także będą się fajnie prezentowały. Też będą na dioramie, też będę robił je do linii wodnej. Jeszcze pokażę Warszawę, bo dzisiaj właśnie to prezentowałem. Troszkę będę miał zabawy z tymi radarami, bo to trochę współczesne, to takie trochę bardziej skomplikowane będzie. Ale będę chciał sobie relinki jeszcze do nich nabyć, żeby po prostu zrobić tak, jak powinno być. Dobra, to na razie. Albo zrobię tak, jak kolega zrobił siatkę malarską, i, ale zobaczymy, jak to będzie. No. To na razie, trzymajcie się, hej.